Dzień dobry. W dzisiejszym materiale chcielibyśmy zaprosić wszystkich, którzy jeszcze z nami nie współpracują, właśnie do wspólnego działania. Jako że nieustannie się rozwijamy, poszerzamy wiedzę i wzbogacamy się, chcielibyśmy się tą wiedzą też z kimś podzielić. Dlatego zapraszamy do wspólnych działań wszystkich redystrybutorów, instalatorów, firmy ochrony mienia oraz integratorów. Przede wszystkim, wybierając właśnie naszą firmę, otrzymujecie Państwo gwarancję najwyższej jakości i produktów prosto od producentów. Jednocześnie otrzymujecie także opiekuna, który dopnie wszelakich starań, żeby zaspokoić Wasze nawet najbardziej wygórowane pragnienia i oczekiwania. A co za tym idzie, sprzęt będzie dostarczony zawsze w odpowiednie miejsce i w odpowiednim czasie. Jednocześnie dodam od siebie, że jeśli to ja stanę się opiekunem kogokolwiek z Was, drodzy Państwo, to możecie liczyć na ciągły uśmiech i pogodę ducha. Ale to nie wszystko. Jeśli nagle się okaże, że potrzebujecie towaru zza oceanu, nie ma problemu. Sprowadzimy to w każdej chwili. I to też nie wszystko, ponieważ też wychodzimy naprzeciw potrzebom i ostatnio pojawiły się u nas paczkomaty, jeśli chodzi o ułatwienia kwestii logistycznych. Zdajemy sobie sprawę z tego, jak istotna jest pomoc techniczna, kiedy nagle coś się stanie i potrzebujemy technika, który pomoże po prostu zapanować nad problemem. Dlatego od poniedziałku do piątku w godzinach pracy oferujemy także pomoc techniczną. Jednocześnie, bo to znowu nie wszystko, są możliwe programy lojalnościowe, za co zdobywamy punkty bądź bony na następne zakupy. Jednocześnie na święta wysyłamy również bardzo fajne i wartościowe paczki świąteczne. Na zakończenie chciałabym dodać, że posiadamy bardzo wygodne, intuicyjne B2B. Można w nim kilkoma kliknięciami zrobić zakupy do swojej pracy, kupić kamery, switche, alarm i wiele, wiele innych w bardzo dobrych cenach. Jednocześnie jest to strona TST, mamy również drugą ITST, gdzie można zakupić laptopy, telefony, generalnie sprzęt IT. Zatem wszystko można kupić w jednym miejscu. Jak widać, w naszej firmie współpraca popłaca, zatem serdecznie do niej zapraszamy.